Hej, cześć, witajcie w dzienniku pokładowym z dnia dwudziestego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Jak widzicie, dziennik pokładowy znowu z trasy, a to dlatego, że od, spałem do godziny gdzieś dwunastej, tak średnio. Do dwunastej godziny spałem, zdążyłem tylko zdążyłem tylko zrobić wczoraj pranie, wyprałem sobie bluzkę, wyprałem sobie takie wszystkie inne rzeczy i poszedłem spać. Byłem bardzo późno, ale przez noc mi wyschły. Była bardzo... Była bardzo...
A ja nie, kawę ci powiem, że wziąłem i lepiej się czułem. Niby się tak trochę żebra kleiły, ale teraz już dobrze.
Dobra. Yy, była bardzo ciepła noc, także wszystko zdążyło mi wyschnąć, a... No i dobrze, i, i, i super, i mam z głowy pranie. Tym bardziej, że tym razem to jest wyjazd na taki yy, tydzień z hakiem, także nie powinno być problemów, jeżeli chodzi o te sprawy. Yy, dobra, więc tak, sytuacja wygląda następująco. Staliśmy pod miejscowością Lingen. No właśnie. Cześć, tylko wyłączę film. Eee, robię takie moviesy, jak jadę. Znaczy one się same renderują, tylko po prostu ja, jest, ja, ja go teraz ustawiłem przed wyjazdem i, i on się teraz akurat zrenderował i dlatego się e, zaczął odtwarzać. Także tak, spaliśmy pod Lingen, niedaleko Lingen, nie dojechałem do granicy, ale to nic. E, dojechałem sobie na, e, dzisiaj po prostu dalej. E, będę z, za jakieś pięć godzin, sześć godzin na dwudziestą pierwszą, tak po dwudziestej pierwszej, pół do dziesiątą szykuję się, że będę na promie do Calais, do Dover. Później z Dover pojadę jeszcze w kierunku Londynu. Być może za Londynem gdzieś tam znajdę sobie jakieś miejsce, w którym będzie można sobie tam gdzieś zacupnąć i, i poczekać do jutra. Jutro doskoczę na miejsce rozładunku i tam gdzieś pod firmą najprawdopodobniej ponoć można stać, także tam się właśnie wybiorę. Towar, lekarstwo oczywiście już wiecie. Powiem wam tak, temperatura dwadzieścia trzy stopnie na dworze. Towar mam wieść w temperaturze od piętnastu do dwudziestu pięciu, a w papierach jest napisane od pięciu do trzydziestu, tylko żeby nie zamrażać. Także rozpiętość tego towaru jest bardzo duża i nie ma bata, żeby to przekroczyło. Pogoda jest super, także jedziemy na wyłączonym agregacie, tylko ewentualnie zrobię im wydruk jutro i to wszystko, co mogę dla nich zrobić. Ehm, także jedziemy. Eee, tak jak mówię, pogoda fajna. Dzisiaj mam w planach zajechać do Anglii, no i być może w Anglii może się ustawimy na, jakiej, na, na jakimś lay-by'u. Zobaczymy. Ważne tylko, żeby dzisiaj pauzę zrobić cichutko i jutro em, o, o tej o godzinie osiemnastej ich czasu dziewiętnastej naszego, podjechać na, na rozładunek i po prostu rozładować te, te lekarstwa, co mamy na samochodzie. Co będziemy ładować, nie wiem, ale wiem, że będziemy ładować coś do Niemiec najprawdopodobniej. Także nie będzie Holandii, nie będzie Norwegii, także nie, nie będzie moim zdaniem tym razem te, też Trucker Life'a. Za to mam dla was parę innych filmów. Mianowicie skonstruowałem film naszymi okularami, które już widzieliście na niektórych filmach. Także okularami sobie też coś porobimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam zamiar go dzisiaj na pauzie ten film sklejać. Zobaczymy, czy to wyjdzie. W każdym bądź razie dzisiaj mam w planach ten film skleić. Mam nadzieję, że będzie, że, że, że fajny, tym bardziej, że te okulary ostatnimi czasy nie są w ogóle przeze mnie wykorzystywane. A to dlatego, że ten mój laptop słynny, słynna padaczka, jak ja to mówię, bo to już nie jest laptop, to już jest no totalne dno. Chociaż na razie, na razie chodzi, no nie będę narzekał. No ale chodzi tak, że jeżeli na przykład mamy normalne zdjęcia z kamery, mam wrzucane, normalne filmy, to wszystko jest w porządku. Wystarczy, że rzucę się na filmy z aparatu fotografii, z tego, z, no albo z aparatu fotograficznego, albo z mojej kamerki, z moich okularów, to już później po prostu nie wychodzi tak, jak wychodzić powinno. Muszę się zastanowić nad jakimś lepszym sprzętem. No ale to wszystko w swoim czasie, wszystko w swoim czasie. To, to, to się później zobaczy co i jak. Dobra, słuchajcie, to tyle w dzienniku pokładowym z dnia dwudziestego. Mojemu bratu życzę wszystkiego najlepszego z okazji dwudziestych dziewiątych urodzin. Tak, dwadzieścia dziewięć, młodszy braciszek ode mnie o rok, mi już trzydziestka niedawno e, wybiła, e, byle do czterdziestki, czuję się, czuję się ciągle e, młody, piękny się nigdy nie czułem, ale młody się czuję zawsze. Także to wszystko, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.